Justyna Pizio, absolwentka Łódzkiej Akademii Sztuk Pięknych, zaprezentowała swój projekt malarski pod nazwą NINGEN na wernisażu, który odbył się dziewiątego maja w bytomskiej Galerii SqArt przy ulicy Wrocławskiej. Choć od tego wydarzenia minęło już trochę czasu, sądzę, że warto przypomnieć klimat wystawy, poprosić autorkę o refleksję na ten temat, zanurzyć się w ezoteryczny świat jej obrazów. Serdecznie zapraszam. Goszczę dzisiaj u pani Justyny Pizio na wystawie jej prac malarskich. dziewiątego maja tego roku miał miejsce wernisaż pani wystawy zatytułowanej NINGEN. W komentarzach na temat wystawy pojawia się informacja, że eksploruje pani japońskie znaczenie słowa NINGEN, które oznacza zarówno człowieka, jak i jednostkę ludzką, przestrzeń i relacje między ludźmi. Proszę przybliżyć nam ten termin.
Język japoński daje możliwość wielorakiego rozumienia pojęć. Jest chyba jedyny, który w ten sposób e, pozwala czytać rzeczywistość, jakby rozumieć ją, bo to też jest kwestia rozumienia przez Japończyków. Ja się z tym słowem zetknęłam pięć lat temu, przygotowując się do wystawy dotyczącej malarstwa, takiego bardzo surowego, minimalistycznego. I to słowo przylgnęło ze mną do dziś i jest mostem między tymi pracami, które widzimy w jednej części galerii, które powstawały od osiemnastego roku. Tak naprawdę ten cykl zaczął się jeszcze chyba rok wcześniej, z pracami, które są z tego roku, bardzo świeże, które są na dole galerii.
NINGEN to pierwszy od czasów studiów projekt malarski, w którym sięgnęła pani po pełnowymiarowe płótna i zdecydowany osobisty przekaz.
Żeby sięgnąć po duże płótna, potrzebowałam wielu lat przygotowań i jakiejś wewnętrznej gotowości i dojrzałości do tego, żeby zmierzyć się z dużą materią malarską. Ja yy, bardzo często zresztą artyści yy, Nie do końca swobodnie poruszają się pomiędzy, pomiędzy na przykład formatami. To wymaga odwagi stanięcia przed dużym, dużym płótnem. Szczególnie, że ja miałam dziesięć lat przerwy od czasów zrobienia dyplomu na akademii. Rysowałam, rysowałam komiksy, ilustracje, ale do malarstwa, k takiej materii nawet tych, tych z lat siedemnasty, osiemnasty rok, yy, przymierzałam się no, dziesięć lat. I delikatne i takie syntetyczne pociągnięcia pędzla są, są jak najbardziej um, odzwierciedleniem mojej historii wewnętrznej. Wiele czynników złożyło się na to, że po prostu nabrałam odwagi do tego, żeby, żeby wyrazić siebie w taki sposób. To jest malarstwo gestu. Bardzo często goście mnie pytają, co to w ogóle znaczy. Malarstwo gestu polega na tym, że nawet jeżeli widzimy tutaj taką drobiazgową, koronkową, delikatną pracę, to ona powstaje zaledwie w kilka sekund. Przygotow- poprzedzona jest rozmyślaniami, medytacją, refleksjami, szukaniem jakby formy, w jaki sposób pokazać to, co chcę pokazać, bo to nie jest przypadkowe na zasadzie czystego chlapnięcia pędzlem. Po prostu nawet jeżeli ono w wersji formalnej jest, jakby w kwestii formalnej nim jest, to wyraża coś bardzo głębokiego i ważnego dla mnie.
Czy zdarzyła się taka sytuacja, że na jakimś etapie tworzenia dochodzi Pani jednak do wniosku, że to nie jest to i praca z bólem, ale ląduje w koszu?
Oczywiście, że się zdarzało i kiedy tych, tych, tych prac jest, no bo to każda jest pracą, jest na przykład setka i ja mam przygotowany kolor, mam mniej więcej kształt, który chcę oddać i to, co tu widzimy, to jest wyselekcjonowana ilość prac.
siedemdziesiąt.
Aczkolwiek jestem perfekcjonistką, trochę staram się od tego od, odchodzić, ale nie urządza mnie wyrzucenie dużego arkusza papieru, w którym tylko jedna praca jest dobra. Raczej staram się tak przygotować mentalnie i duchowo do tego, co maluję, żeby ten efekt był jak najlepszy, jak najwięcej prac było dobrych, a nawet jeżeli one się nie nadają do oprawienia, to ja je gdzieś też później w jakiś sposób przetwarzam, czy są elementem jakiejś innej kompozycji. Całe życie malowałam i rysowałam. Moja babcia mnie zachęcała do tego, żeby malować. Nie chodziłam do szkoły, do lice, do liceum plastycznego, do normalnego liceum, ale później była już Akademia Sztuk Pięknych po kilku latach przygotowań i ciężkiej pracy do tego. Wcześniej zaczynałam od malowania ptaków i kwiatów i miałam bodaj chyba w osiemnastym, nie pamiętam, albo w siedemnastym roku wystawę, która się nazywała Chwila.
I ona była o, o kwiatach. I ja się przyznawałam do tego i nadal to mówię, bo tak jest to zgodne z moim jakby też duchem i moim, moim sercem, że to jest ręka Boga. To po prostu kieruje, ja jestem jakby tylko narzędziem, ja jestem przedłużeniem tego pędzla i ktoś, jakaś siła wyższa, w ogóle przecież talenty są stąd. Ja jestem o tym przekonana. Ja mam ten, to szczęście, to nie jest wybujałe ego, że ja zostałam obdarowana niezwykle talentami plastycznymi.
Łaska.
Kończąc studia, nie miałam pojęcia, że ja sięgnę po tyle tematów malarskich. Mi się wydawało, że nie potrafię malować ptaków i zachęciła mnie do tego moja terapeutka. Po prostu próbując gdzieś mnie w, w, w trudnym momencie e, uwrażliwić na, na obserwowanie z okna na trzecim piętrze w kamienicy u niej w, w gabinecie było widać ptaki. I ja mam do tej pory te jedne z pierwszych ptaków, nazywam je, y, mm, ja sobie przypomnę, mam śmieszną nazwę i rozdaję je dzieciakom, które przychodzą z klientkami czasami do mojej pracowni. Ptaszki odrzutki, o. Zaczęłam malować jako dziecko i wykazywać zainteresowanie wszelkimi możliwymi plastycznymi rzeczami. Moja mama i babcia robiły na szydełku, na drutach, więc to rzemiosło też było ze mną całe, całe życie. Babcia mnie uczyła obserwować chmury, ale wiem, że, no, że nie maluję do szuflady.
Pani Justyno, bardzo dziękuję za rozmowę. Jestem przekonany, że spotkamy się jeszcze i będę o to prosił w naszych kontaktach. Do zobaczenia i usłyszenia.
Dziękuję, do zobaczenia i do usłyszenia.